Witamy serdecznie, spotykamy się w Białołęckim Ośrodku Sportu. Tutaj cyklicznie już czwarty rok z rzędu będzie organizowany memoriał imienia Grzegorza Skrzecza. Państwo też wspieracie tą inicjatywę.
Jako dzielnica, jako Urząd Dzielnicy Białołęka z przyjemnością wspieramy tego typu wydarzenia, gdyż chcemy, aby młodzi sportowcy nabierali tego ducha walki, przede wszystkim zasad fair play.
To jest doskonałe też miejsce i moment, że właśnie młodzi sportowcy mogą zapoznać się bardziej, bliżej z pamięcią o Grzegorzu Skrzeczu, o tym, co robił, jakim był sportowcem i jakby to, że memoriał ma swoje miejsce już cyklicznie, mają możliwość spotkania też i innych doskonałych sportowców, bo tam na pewno można spotkać medalistów świata, medalistów mistrzostw Europy, a także i olimpijskich.
Doskonale powiedziane, jak najbardziej uczestnicy tego wydarzenia, goście, jak i widzowie spotykają na każdym kroku tutaj olimpijczyków, cenionych mistrzów, trenerów, czy nawet mogą nawiązać kontakty z klubami z całej Polski, bo jak wiemy, impreza jest skierowana do całego grona, nie jest usytuowana tylko i wyłącznie dla uczestników okręgu mazowieckiego, ale ogólnopolskiego.
Dużo się dzieje tutaj, wy wspieracie sport, jesteście prosportowi, to, to widać, dzięki temu też ten memoriał ma możliwość odbywać się tu cyklicznie.
Dokładnie wspieramy takie wydarzenia, jesteśmy prosportowi, chcemy, aby rozwój był coraz większy.
Najważniejsze jest to, że pamięć o Grzegorzu Skrzeczu cały czas jest blisko, cały czas kultywujecie to.
Czwarty memoriał Grzegorza Skrzecza. Jest to ogólnopolski turniej bokserski poświęcony pamięci śmierci tego wybitnego polskiego pięściarza, olimpijczyka, medalisty Mistrzostw Świata oraz Europy i wieloletniego trenera i eksperta sportowego. Wydarzenie łączy sportową rywalizację młodych zawodników z elementami upamiętnienia postaci szczególnie zasłużonej dla polskiego boksu oraz warszawskiego środowiska sportowego. czternastego lutego, hala Białołęckiego Ośrodka Sportu. Czwarty memoriał Grzegorza Skrzecza. Zapraszam Państwa serdecznie do udziału w tym wyjątkowym wydarzeniu. Już od samego rana będą, będzie się działo wiele. E, warto tego nie przegapić. Zapraszam serdecznie.